Siema widzowie w kolejnym materiale na tym kanale. Dzisiaj znowu mamy Clash Royale. Więc no. Oczywiście jak zwykle trzy gierki. Odbierałem, odbierałem już dzisiaj. Więc zaczynamy. Przy okazji zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i napisania jakiegoś komentarza. A my zaczynamy. Dobra, zobaczę co jaką kontrę postawił. Dobra, dostanie po bazie. Bo łyczkę postawił, ale... Znaczy postawił ok, tak taktycznie trochę, ale dostał mocny wpiernicz na bazie. Więc ja nie wiem, czy to było takie taktyczne. Oj, to było tak... No trochę taktyczne. Kurde, nie mam kontry, na łyczkę pójdą. Te gnojki. Dobra. Hmm. Nie, bo to szkieleton... Dobra. Dobrze, że teraz zaatakował łyczkę. Ja straciłem trochę H P, on stracił dużo H P na wieży. Jak najbardziej ta wieża mi zniszczy tego Knighta. Bomb Tower, po co ten Bomb Tower? Naprawdę. A, bo pewnie myślał, że będę raszować. Ja poczekam. Mi się nie śpieszy i tak wygrywam. Nie obchodzi... Tym... No. Ten Bomb Tower to naprawdę mi trochę nie obchodzi mnie. No i? Co ci doda, typie? Bo co? Dobra, walki, dobra. Po co? Muszę sobie to zbierać. Po co używam tej Walkirii teraz? Bo teraz on użyje jakąś kontrę. No okej, tak to też ma jako kontra. Dobrze, przynajmniej zaatakowałem teraz. Ja poczekam, aż ten Bomb Tower padnie. Knajcik. Ostrzegawczy i miłiczka. Dobra. No i teraz Hog Riderem raszuję. Daję muszkieta. No. O kurczaki. Co? Co? O, w mój Boziu, no to będzie przerąbane. Co jest? O kurcz. Czemu to tak szybko niszczy? Co jest grane?
O kurczę. To ja nie wiem, czy wy... Co? Boże, bo tu ma na wieży fokus. Dobra, przegrałem. No. No. Ale kurk, no to jest właśnie ten, bo na, ko- bo na końcu chciał właśnie tej pekki użyć. Hmm. Ajajaj. Dobra, gramy dalej. No pucharki straciłam, no. Wcale nie tak, że po, po tym jak nagrałam poprzedni odcinek z Clasha, to przez przypadek zmisklikowałem grę. No i przegrałem. I dzisiaj rano sobie nabiłem, żeby, nie, żeby wyglądało tak, jakbym miał te pucharki i ich nie stracił. Więc no. No, no to na Mega Miniona to jest taka kontra O P. Serio? On użył Fireballa, więc używam peki, nie będzie miał eliksiru. Nie po... Ledwie starczy mu na kontrę. No. I muszkietem Arrowsami nie trafił, stracił kolejny eliksir, on dostanie po bazie trochę. Dobrze. Teraz ja zbieram, on też sobie dozbiera trochę. Stawiam Knighta, żebym musiał... Dozbiera teraz trochę, ale będzie musiał kontrę postawić na Knighta, na którego, no, minionsy, znaczy szkieletonsy, Boże, jak, jakie minionsy. Zmarnował jeden eliksir. Ja używam Pekki. Ja używam Pekki Valkyrie. Dostał trochę ten po mordzie, ale dostanie ten. Pekka. Dostanie. Źle chyba im postawiłem, ale nie obchodzi mnie to. Zone-shotuję wieżę. Potem zone-shotuję to. I to zone i to już to rozwali, dobra. No. Gianta, Gianta powiadasz. I muszkiet teraz miniona wali razem z... Ar- no to dobra, to kont... Tak się ten Giant bez sensu tu był, naprawdę. Hog Rider na drugą wieżę. Dobra, i teraz będzie musiał się... Obronił się, przepra... Tutaj się obronił muszkietem, żeby to nie straciło, ale to jest bez sensu. Bo ona, ta wieża by nie zginęła, a teraz Hog Rider jej zadał dużo obrażeń tej wieży. Na to się nawet nie staram. Dobra, to już prędzej zrobię kontrę na to. I kanona. Ka Idealnie! Co on jest taki, jaki on jest cymbałem? Ja postawiłem kanona na Pekkę, a ten kanon skontrował tego jeszcze. Okej, dobra. I tego rozwalimy. Teraz on będzie strzelał w to. I, i Pekka to zabije. Dobra.
Ta, ale jak dobrze teraz gram, jakim prawem? No i teraz już wygrałem na sto procent, jeszcze może rozwali się, uda się rozwalić tą wieżę. Kanon, żeby to rozwalić. No. No. Niestety straciłem i zyskałem te pucharki, czyli jestem na zero. Nie chcę się utrzymać na tym poziomie pucharków, bo to będzie trochę słabe. Więc w ogóle, że poprzedni odcinek z Clash Royale sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt ile wyświetleń tam było? sześćdziesiąt dwa chyba, no. Jakim prawem wy to robicie? Nie wiem. Tym bardziej nie wiem, jak pod shortsem z osiemset trzydzieści wyświetleń zrobiliście. Ale dobra, to jest shorts, ale to i tak trochę dużo. Nie ukrywam, że nie. Dobra. I kanon. Znaczy walki, przepraszam, muszkiet. I Walkiria, że na to. Oj, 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 oj. E, strzelającą wieżyczkę odpaliłem przy okazji. Dobra, i to jeszcze rozwali. I Pekka na to pójdzie. Albo cofnie się na tego. Dobra, idealnie. Ale Pekka skontrowana jeszcze użył jedenaście eliksiru przy okazji. Oj, ale, sko-, ale skont-, dobra, on teraz mnie skontrował, ale... Że aż tak dobrze Pekkę skontrowałem? Jestem w szoku. No bo wiecie, ja to ja jednak. Walkiria dostanie po... Oj, to ja dostanę po mordzie od Walkirii. Dobra. No. Znaczy mogłem, mogłem, dobra, mogłem Hog Ridera. Mogłem Hog Ridera, teraz to skrzaniłem. Chociaż nie. I tak, to, i tak bym rozwalił Hog Ridera, a przy okazji on jeszcze w to walnął. Dobra. Przy okazji kanon. Dobra, i odciągnę Pekki, uwagę. Nie dostałem, albo dostałem, nie wiem. Tutaj kontra. Tutaj też kontra. O kurczę. No to się robi ciężkie już. Dobra. Muszkiet? Nie wierzę w ciebie. Archerki? Kurczę, archerki. Ajajaj. Rozwalił mi to jednak. Jednak Skubanemu się udało to rozwalić.
Łyczki. Dobra, to się odpaliło jeszcze i dostaną tutaj. E, Pekka. Student. Znaczy nie student, tylko to. O to chodziło mi. Dobra, tutaj rozwalę. A z tych, której będzie, tutaj jeszcze tego. Walkiria jest O P kontrą na tego. Tutaj ten dostanie jeszcze. Elektrodragon. Będzie się blokować. Dobrze i Hog Ridera. Hog Rider na, po, na podciśnienie. I tutaj jeszcze, żeby na tego elektro... Dobra. No i G G. G G. Dobra gra. No ale ja wygrałem jednak. Ale bo powoli zacząłem umieć, powoli już umiem kontrować tą pekkę, bo jak ta pekka jest no... Oni grają na pekkę, a ja już potrafię kontrować kanon. W ogóle Walkiria bardzo dobrze sobie na pekkę radzi, jak widziałem. Walkiria, kanon i najwyżej z tyłu jakiś jeszcze Knight albo muszkieterka na przykład. No i to jest mocna kontra. O. O, w ogóle dostałem tutaj. Dam świnie. No i tak tych musz... i tak tegoś albo... O, świnie może jeszcze kiedyś użyję. Nie ma szans, że użyję tych muszkieterów za dziewięć. Czy za ile one są? Trzy muszkietery. A, jeszcze dostałem do Tesli. Której mam jakimś prawem ewolucję. Nie pytajcie mnie. No, dziewięć, no. A aż się rwę, żeby grać tą postacią za dziewięć. Pekka jest droższa i nawet chyba na, bardziej skuteczna. Dobra, to w klubie. Żebraki. Dobra, więc to tyle z tego odcinka. Jak, widzi, jak widzicie, mam dodatni pucharki. Więc prędzej czy później do tego tutaj areny za dwa tysiące trzysta tylko. czterysta na arenę tutaj musiałem, a tutaj trzysta? Uuu. Okej, dobra. Ale zanim to, to jeszcze emotkę i to emotka ten, ale te karty to może. Zobaczę, czy mogę, chociaż ja, ja mam karty, mam trzydzieści dwa wild, dwa, a w ogóle przed nagrywkami dostałem tego um, Wild Sharda, czyli ten do ewolucji.
Może uda się na Hog Ridera. trzydzieści dwa. czterdzieści osiem to przynajmniej jak będzie jakieś ulepszenie na Hog Ridera, to będę mógł go na... Bo to jest jedyna postać chyba na siódmym, tak. No, a wypadałoby mieć na... na... No, szkoda, że nadal mam tylko pekkę na dziesiątym. Znaczy mini pekkę na dziesiątym. A na przykład taką łyczkę, jakbym dostał jeszcze... Ja dobra, nie, dobra, dobra, dobra. Szkoda, że nie... Ej, dobra, moim zdaniem powinni dodać ewolucję do mini pekki. Pekka ma ewolucję, to idzie to ewolucję do mini pekki. To by było dobre. Dobra, więc już... O. No to ciekawe, wbiłem dwudziesty drugi poziom. Nawet nie wiem kiedy. Batsy, na które nie gram. Skeleton Dragon, którym też nie gram. Flying Machine, którym też nie gram. Archerkami, które, którymi kiedyś grałem. Arrowsy, którymi kiedyś grałem. O, będę mógł ulepszyć. Minionsy, którymi kiedyś grałem. Wizard, którym nie grałem. Pekko! O kurka wodna! Chyba wiem, co będzie w tytule. Co? O kurka. O! Bo coś była ten, więc... Bo miałem tak, bo legendy nie jestem chyba jeszcze w stanie odblokować, ani czempiona żadnego, no. I takie miałem... Okej. Dalej, to myślałem, że będzie epic, no to chyba... No to teraz, bez przedłużania. Do zobaczenia w następnym materiale.